Doprowadziłem wreszcie do tego, że Kurz legł na tapczanie. Obtarłem sobie czoło, a nogi się trzęsły pode mną, jakbym zszedł z tego wzgórza, dźwigając z pół tony na grzbiecie. A tymczasem tylko go podtrzymywałem. Kościste ramię obejmowało mi szyję, niewiele był cięższy od dziecka. Leżąc na tapczanie, patrzył przez otwartą okiennicę. W masie ciał ludzkich na brzegu utworzył się wir i kobieta o włosach upiętych w kształt hełmu, o ciemnych policzkach zbiegła aż na skraj wody. Wyciągnęła ręce przed siebie, krzyknęła coś i cała ta dzika tłuszcza podjęła jej okrzyk wrzaskliwym chórem, skandując go szybko, bez tchu. Czy pan to rozumie? Zapytałem. Jakżebym nie rozumiał, odrzekł powoli, chwytając ustami powietrze. Zdawało się, że te słowa zostały mu wydarte przez jakąś nadnaturalną siłę. Pociągnąłem sznur od gwizdawki, gdyż zauważyłem, że pielgrzymi na pokładzie wydobyli strzelby, a wyraz ich twarzy świadczył, że cieszą się z góry jakimś dobrym kawałem. Niespodziewany gwizd wywołał ruch panicznej trwogi w zbitej masie ciał. Cicho, cicho, pan ich wszystkich odstraszy! Krzyknął ktoś z pokładu strapionym głosem. Ciągnąłem za sznurek raz po raz. Rozsypywali się i biegli, skakali, pełzali, przechylali się, starając się ujść przed lotną grozą tego dźwięku. Trzech czerwonych drabów rozpłaszczyło się twarzami w dół, na brzegu, jakby ich ktoś zastrzelił. Tylko barbarzyńska, wspaniała kobieta nie drgnęła nawet i wyciągała za nami tragicznym ruchem nagie ramiona nad ponurą i skrzącą się rzeką. Brunatny nurt płynął wartko z głębi ciemności, niosąc nas w dół ku morzu dwa razy szybciej niż przedtem w górę rzeki. A życie Kurza biegło też szybko, odpływając i odpływając z jego serca ku morzu nieubłaganego czasu. Kurz rozprawiał. Jakiż on miał głos, jaki głos! Dźwięczny, głęboki, aż do ostatniej chwili. Ten głos przeżył jego siły, aby skryć we wspaniałych zwojach elokwencji jałowy mrok jego serca. Och, jak ten człowiek walczył, jak walczył!
Pustkę jego zmęczonego mózgu nawiedzały teraz mgliste obrazy, obrazy bogactwa i sławy, zjawiające się na zawołanie niewygaslego daru, szlachetnej i wzniosłej wymowy. Moja narzeczona, moja stacja, moja kariera, moje pomysły. Na te wszystkie tematy wypowiadał od czasu do czasu różne wzniosłe sentencje. Cień dawnego Kurtza stawał u łoża płytkiego pozera, którego losem był grób w pierwotnym czarnoziemie. Lecz zarówno szatańska miłość, jak nieziemska nienawiść Kurtza do tajemnic, które przeniknął, walczyły o posiadanie jego duszy, nasyconej pierwotnymi wzruszeniami, goniącej za kłamliwą chwałą, fałszywymi zaszczytami, za wszelkim pozorem powodzenia i potęgi. Czasami był dziecinny aż do śmieszności. Pragnął, aby spotykali go na stacjach królowie, gdy będzie wracał z jakiegoś upiornego nigdzie po dokonaniu wielkich rzeczy. Trzeba pokazać, że się ma w sobie coś, co może innym przynieść pożytek, a wówczas spotyka człowieka bezgraniczne uznanie, mawiał. Oczywiście należy zawsze zwracać uwagę na pobudki. Słuszne pobudki. Zawsze. Długie, wodne przestrzenie pomiędzy kolanami rzeki, identycznie do siebie podobne, monotonne zakręty nie wyróżniające się niczym, przesuwały się obok parowca, zarośnięte gąszczem stuletnich drzew, patrzących cierpliwie w ślad za tym umorusanym sadzą fragmentem innego świata, zwiastunem zmian, podboju, handlu, rzezi, błogosławieństw. Patrzyłem naprzód, kierując statkiem. Niech pan zamknie okiennicę, rzekł kiedyś Kurtz znienacka. Nie mogę znieść tego widoku. Usłuchałem go, zapadło milczenie. Och, dobiorę ci się jeszcze do samego wnętrza! Krzyknął ku niewidzialnej puszczy. Statek się rozbił, jak tego oczekiwałem, i dla jego naprawy musieliśmy się zatrzymać u przylądka jakiejś wysepki. Dopiero ta zwłoka zachwiała po raz pierwszy ufnością Kurtza. Pewnego rana wręczył mi pakiet papierów i fotografię, wszystko razem związane sznurowadłem. Niech pan to dla mnie zachowa, rzekł. Ten szkodliwy bałwan, miał na myśli dyrektora, gotów szperać w moich kufrach, kiedy nie patrzę.
Widziałem go znów po południu. Leżał na wznak z zamkniętymi oczami. Cofnąłem się po cichu, ale usłyszałem, jak mruczał: żyć sprawiedliwie, umierać, umierać. Nadstawiłem ucha. Nic już nie usłyszałem. Czy powtarzał przez sen jakąś mowę? A może fragment zdania z dziennikarskiego artykułu? Pisywał dawniej do gazet i znów miał zamiar to robić dla rozpowszechnienia idei, to obowiązek. Pewnego wieczoru, gdy wszedłem do Kurtza ze świecą, przestraszyłem się słysząc, że mówi trochę drżącym głosem. Leżę tu w ciemności i czekam na śmierć. Światło znajdowało się o stopę od jego oczu. Zmusiłem się do szeptu, ale cóż znowu? I stałem nad nim jak wrośnięty w ziemię. Czegoś zbliżonego do zmiany, która zaszła w jego rysach, nigdy przedtem nie widziałem i mam nadzieję już nigdy nie ujrzeć. O, nie czułem żadnego wzruszenia, ale byłem wprost urzeczony. Dostrzegłem kolejno na tym obliczu z kości słoniowej wyraz ponurej pychy, bezlitosnej siły, przeraźliwego strachu, głębokiej i beznadziejnej rozpaczy. Czyżby przez tę ostatnią chwilę zupełnej samowiedzy przeżył na nowo swe życie ze wszystkimi szczegółami pragnień, pokus, poddania się? Wykrzyknął szeptem, zapewne na widok jakiegoś obrazu, jakiegoś widziadła, wykrzyknął po dwakroć szeptem, który nie był głośniejszy od tchnienia. Ohyda, ohyda. Zdmuchnąłem świecę i wyszedłem z kajuty. Pielgrzymi siedzieli w jadalni przy obiedzie. Zająłem zwykle swe miejsce naprzeciw dyrektora, który podniósł na mnie pytający wzrok. Zignorowałem to najzupełniej. Wówczas rozparł się w krześle z pogodą na twarzy i tym swoim szczególnym uśmiechem pieczętującym bezdenną głębię jego pospolitości. Nieustanny deszcz drobnych muszek spływał na lampę, na obrus, na nasze ręce i twarze. Nagle boj dyrektora wetknął przez drzwi bezczelną, czarną twarz i rzekł tonem obelżywej pogardy. Pan Kurtz, on umrzeć!
Wszyscy pielgrzymi wypadli, aby zobaczyć. Zostałem i jadłem dalej. Sądzę, że mnie uznano za brutalnie nieczułego. Nie jadłem jednak wiele. Tam wewnątrz paliła się lampa, wiecie, światło. Na dworze było tak strasznie, strasznie ciemno. Już nie zbliżyłem się więcej do wybitnego człowieka, który wydał wyrok na ziemskie przygody swej duszy. Głos jego ucichł. Cóż tam było poza tym? Ale oczywiście wiedziałem, że pielgrzymi pochowali coś nazajutrz w błotnistej dziurze. A potem bardzo niewiele brakowało, by i mnie pochowano.